Siema, siema, Krystianie i Weroniko. Dzisiaj zagadki, jakich jeszcze nie było na tym kanale. Także jeżeli już kliknąłeś w tę miniaturkę i wszedłeś, to dzisiaj dostarczę ci niezwykłą rozrywkę, bo pewnie nie odgadnę ani jednej zagadki. Więc ty będziesz miał okazję się ze mnie pośmiać. Chociaż nie, no daję radę, okej? Dzisiaj zagadki, które zakręcą naszymi synapsami w mózgu i będzie naprawdę wystrzałowo. Tak, zostawiaj oczywiście łapeczkę w górę. Napisz dzisiaj hashtag wielbłąd. Co? Zobaczymy, jak napiszesz wielbłąd. Czy z błędem, czy bezbłędnie. Nazywam się Bond. Błąd. Wielbłąd. James Bond. A, i czy wiedziałeś, że między literkami R i U na klawiaturze jest najwspanialsza osoba na świecie? Tak, to jesteś ty. Także dzięki za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę. Pamiętajcie o hashtagu wielbłąd, zobaczymy, jak go napiszecie. No i zapraszam was na najlepsze zagadki, jakich jeszcze nie było, jakich ludzkość nie widziała, świat nie widział, uszy nie słyszały, nos nie wąchał. No i zaczynamy. Co jest tutaj źle? Mamy oczywiście jakiś autobus z kierowcą, na górze ten, wszystko to jedą w dobrą stronę, skrzynka telefoniczna. Co tu jest źle? To Big Ben wskazuje złą godzinę? Że powinni jeździć na odwrót, że w Londynie oczywiście jeździ się po drugiej stronie. No dobra, mogłem się tego domyślić, oczywiście to było lustrzane odbicie. Co tutaj jest złe? Że wielbłądy, nie no, mają wszystkie nogi i ogony, są garby też trochę spłaszczone i tak dalej, ale zwykłe dromadery. Nie ma cieni. A, że słońce jest z tamtej strony i nie ma cieni, bo w życiu mi się nie domyślił, ale okej, faktycznie tutaj jest teraz, trzeba zobaczyć spostrzegawczość. Co tutaj jest nie tak? Wampiry, czy wampiry się golą, czy nie wiem? Skoro one nie przebywają na słońcu, to pachy mają spocone, to raczej nie zarasta im broda, choć to beznadziejny argument, ale... A, wampiry nie <laughs> pokazują się w lustrach, ale on może sobie dołożył zęby na Halloween. To już w ogóle, co tu jest złego? No ta je płatki, ta je płatki, ta też je płatki, matka leje mleko, kot nie ma... Jak kot może nie mieć mleka? To jest też taka, trochę takie paralityczne podejście, bo jakby koty same w sobie, rozumiecie, nie że piją, znaczy one lubią mleko i tak dalej, ale koty piją wodę, nie? Tak jak wiecie, że myszy lubią ser. Jaki ser? Myszy jedzą małe robaczki jakieś, jak krety, krety też jedzą, nie. No i chodzi tutaj o to, że nie ma mleka. No ale ja myślałem, że to jest wylewane już mleko, że reszta jest wylewana, nie było mleka w tym dzbanie. A propos dzbanów, jesteśmy na wielkiej planecie dzban i co tu jest nie tak? No gdzie jest polska flaga? Gdzie jest polska flaga? Nie ma najek ani niczego, no co tu jest nie tak? Dostęp do tlenu jest, wszystko jest. Księżyc? A, że jesteśmy z Ale to jest może jakaś inna planeta, o której nikt nam nie powiedział tak naprawdę, więc byliśmy na Księżycu, a widzieliśmy księżyc z Księżyca, bez sensu. Dobra, mamy tutaj drogę, jest ten, a że wiatr wieje, a, że drzewa są na wietrze, a komin... The wind is blowing in different direction. Dokładnie, że komin... To zauważyłem, jest! Komin wieje w jedną stronę, drzewo walą w drugie, spoko. No jakby spostrzegawcze, ale okej. Co tutaj jest nie tak? Sukienka... Pyk, co tu się dzieje? Że ma ręce inaczej, ręce są inaczej ułożone, prawda? Do lustra. Mirror's view is not reflected. Że lustro nie do końca odbija, to też się domyśliłem, także jest dobrze. Bo powinno być tak, że tą rękę ma wyżej, no ale spoko, okej. Co tutaj jest nie tak? Gościu w wiktoriańskim stylu przechadza się po moście i tu nie ma ryb. Może jego laska jest wędką tak naprawdę. Nie wiem, co to jest nie tak, co?
Co? Nie ma rzeki. A nie ma rzeki z tamtej strony, bo może się kończy pod mostem, no też tego nie wiesz, może tam, nie wiem, ktoś robił geologię i podziemny tunel wody, stamtąd się bierze, czerpie tę wodę, może w ogóle rzeka płynie w innym stronę, no nie wiem. No tu jest źle. Małe pingwiny i niedźwiedź polarny, co, niedźwiedzie nie pływają? Nie no, pływają. Życie na Arktyce? Życie na Antarktydzie, dobrze, a arktyczny niedźwiedź polarny, okej, a one żyją na Antarktydzie. Nie wiem, powoli mam dość i naprawdę łapię się na dziwnych rzeczach. To tutaj jest nie tak. Ludzie, december, grudzień, 32 grudnia? Najdziwniejsza rzecz, jaką widziałem. No rails, nie ma torów, nie ma drzwi, nie ma czerwonego światła, 32 dzień miesiąca. To tyle? To tylko zauważyłem jedną rzecz, byłem skupiony na jedną, dobrze, nie ważne. How much will kill you? Co cię zabije? 6 litrów wody? Czemu zabije mnie 6 litrów wody? Bo ciało człowieka mieści ten? Co? Mam wybierać? Nie wiem do końca. 70 kubków kawy, no to zdecydowanie serce raczej tego nie wytrzyma, chyba że to jest jakaś kawa zbożowa Inka, to najwyżej się nazbożymy. <laughs> Rozumiecie, że nasze ciało będzie nazbożone, nie wiem, czy można tak powiedzieć, to brzmi w ogóle jak jakieś teologiczne podejście. Czy 59 kostek czekolady? A ile cię może zabić po prostu, czyli faktycznie, a ile cię może zabić? No, czyli 5 litrów wody, 72 kubki kawy, to 66 możesz wypić? 10 cukrów w kubku, kubków cukru. 10 kubeczków cukru może nas zabić, także nie jest najlepiej. Nie kawałków, tylko oczywiście kubków cukru. Okej, jeden kubek soli, no tak, zatrzyma całą wodę w organizmie, jest źle i tak dalej. Także sól już znamy i to nie jest nic dobrego. A tutaj seasoning. Co? To by było zwyczajne teaspoon. No spoon, czyli łyżka, tea, herbata, 48 łyżeczek herbaty by nas zabiło. Alkohol. 13 shot, no, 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 no. To chyba, w Polsce chyba żeście nie byli. Kto to tworzy? To są Brytyjczycy, to są Amerykanie, to w Polsce nie byli. Pomarańcze mogą cię zabić, naprawdę? 11 tysięcy pomarańczy może cię zabić. Że jeżeli zjesz 11 tysięcy pomarańczy, przewitaminujesz swój organizm witaminą C. O, co to za nowa grafika do tego, do Until Dawna. Mężczyzna poszedł polować, no i dobrze. I znalazł wspaniałą sarnę, która znalazł cel swój, znalazł swojego gola, znalazł bramkę, której nigdy nie możemy strzelić. Na przykład ostatnio nie strzeliliśmy Słowenii. I postrzelił ten cel. Kurde, nie strzelaj do zwierzyny. Znaczy, jakby wiecie, popularyzowanie łowiectwa, jeżeli trzeba pozbyć się zbyt dużej ilości zwierzyny, okej, ale samo w sobie jako pasja nie do końca rozumiem. Ale co ja mogę oceniać? No i parę sekund później zorientował się, że popełnił ogromny błąd. Czyli jednak stwierdził, łowiectwo to jest zły pomysł, nie będę tego robił. I umarł. Co? Ktoś jego postrzelił w tej śnieżycy, że w śnieżycy nie powinno się wychodzić na polowania? Kurde, nie wziął rękawiczek i ręce mu przymarzły do shotguna, a to była dwururka. I mu zjednorurczyło rękę? <laughs> Nie wiem, co się stało. Nie wziął czapki, nie wziął szalika, że jest wieje, że jest mgła i ktoś go postrzelił, ale czas mija zbyt wolno, więc prawdopodobnie będzie napisz komentarz, więc ja może nie będę się specjalnie realizował. Moją wersję znacie, krótkowłoska 95, zostaw oczywiście łapeczkę i hashtag wielbłąd, James Bond, nie wiem, nieważne, w każdym razie Chodzi tutaj o... Co się stało? He was hunting in the mountains in the winter. Czyli polował. Poszedł na polowanie w góry zimą, gdzie była śnieżyca. Aha, strzał sprowokował avalanche, która go zabiła, czyli lawinę. I spadła lawina. Ale on padł na ziemię, więc skąd miałem wiedzieć, że chodzi o lawinę? Myślałem, że po prostu gile mu zamarzły z nosa i się udusił. Czyli ludzie, którzy mieszkają na Arktyce, nigdy nie jedzą pingwinich jaj. Mimo wszystko, że jest jakby tam problem z głodem i tak dalej. No, czy pingwiny znoszą jaja? To jest podstawowe, jakby fundamentalne pytanie. Nie jestem tutaj specjalistą do spraw polskich pingwinów, stewardów. Because pingwiny... A, bo żyją na Antarktydzie. <laughs> No tak, bo tu, że żyją na Arktyce. Okej, to jest już łapanie za słówka, także troszeczkę przesadzone. Nie wiem, czy to będzie w formie jakiegoś idiomu czy czegoś, ale totalnie nie ogarniam akcji. Kto ich używa, ale ich nie potrzebuje? Kto je kupuje, ale ich nie używa? Kto ich używa, ale nie czuje ich i nie widzi? Na polski może by brzmiało to lepiej, ale chodzi pewnie o sandały jezuitki. Czy to nie są odpowiedź? Trumna. <laughs> Pewnie tak jest, także plus 10 punktów dla Gryffindor, nie ma. Policja poszła do domu i aresztowała podejrzanego w sprawie morderstwa. To on wygląda w ogóle jak, nie wiem, detektyw Rutkowski, tylko bardziej siwy. Ale nie wiedzieli, jak wygląda. To jak go aresztowali? Po co go aresztowali? Aresztowali jakiegoś typa. Wiedzieli, że nazywa się John i jest wewnątrz domu. No to pewnie była tam jedna osoba i akurat on się przedstawił jako Bogdan i Bogdana nie aresztowali, więc policja weszła do tego domu. To wygląda w ogóle jak ratusz. No dobrze, weszła do ratusza, nieważne. I zobaczyła czterech ludzi grających w pokera. Carpentera, czyli jakiegoś robotnika, lorry drivera, czyli kierowcę, strażaka i mechanika. Bez żadnego sprawdzania aresztowali gościa od pożaru. Bo carpenter i mechanik by się tam przydali. Lorry driver to nie wiem, może dowoził im pizzę, nie wiemy do końca tego, albo jakieś na przykład rzeczy związane z budownictwem, ale grali w pokera, ponieważ strażacy nie umieją grać w pokera, to jest moja odpowiedź. Nie, po prostu strażak nie pasuje do tych trzech pozostałych osób. The fireman is the only man in the room. A, bo były trzy kobiety, the rest of the poker players are women. Ale nie pokazali mi tego! Skąd Jorzech miał wiedzieć? To jest branie pod włos, tak się nie powinno robić! Dajcie mi strzelbę. Albo tą dwururkę, co mu zamarzła na rękach w górach. To jest kanibalem, <laughs> odważnie. Ej, ale chwilę, ona jakby wrzuciła ze wsi, tam jakieś palce widniały! Jakieś tam palce widzę przy tej butelce wina, więc ona jest pierwszym podejrzanym. Dobra, dawaj dalej, nie ma czasu tutaj na stratę. Uda ma spoko, wszystko jest tutaj ok, ma wiązane buty. Tutaj mamy typa, który <laughs> pewnie właśnie jest dostawcą pizzy, albo wiezie czyjąś klatkę piersiową, bo ona by się zmieściła w takim opakowaniu. Ma siekierę, co prawda, ale może idzie po prostu do lasu, na jakieś tam, wiecie, niby też polowanko, jakiś hunting, jakiś investigated. Dobra, tutaj ma Timberlandy ubrane, także jest spoko. Nie, tego typa w ogóle nie podejrzewam, odrzucam go. Tutaj jest typ, który macha ręką, też jest takim kanadyjskim drwalem, ma co prawda toporek MacGyvera, tasaczek, zwykły Huntsman knife, ale też go jakby do niczego nie potrzebuje, nie widać ani śladów krwi na nim. Można też pewnie napisać historię tego. No i ostatni jest kucharz, który gotuje, bo nie ma nic innego do roboty, tylko gotuje w kanibalskiej knajpie.
Ma jakieś logo <laughs> plemników, nie wiem, co to było logo plemników i jakiegoś słonia i stamtąd wystaje ser. Więc osoba oczywiście A, której wystawały palce z tej taszki, tylko gdzie ona to kupiła? Osoba A jest kanibalem! Wystają tam paldony, ale może to są sztuczne ręce, sztuczne palce, może szykuje się na jakiegoś Halloween. Wiesz, jak jest, albo nie ma co się domyślać. Carlos, o, czyli Karolek gotował z jednym z bogatych domów. Pewnego razu zapłacono mu za otrucie Johna, głowy rodziny. Przyjął hajs? Jak to było w bogatym domu, to pewnie dobrze mu płacili, więc po co przyjąć więcej hajsu? Zarobiłby w rozłożone to w czasie. Dla reszty członków rodziny Carlos przygotował osobne danie. Okej, no i pewnie zginął ktoś inny. Każdy miał swój posiłek, czyli każdy miał po prostu swój posiłek i on przygotował te inne posiłki. You can save the father if you figure out which one is his dish. A, czyli mogę ocalić jego typa, jeśli dowiem się, które będzie, czekajcie, zapłacili mu. Alice jest uczulona na ryby, czyli ona nie dostanie ryby. John doesn't think about healthy eating. Okej, czyli on nie myśli o zdrowym jedzeniu. Emily takes care of her figure. Dobra, czyli ona dostanie sałatkę. Tamta jest uczulona na ryby, czyli tamten dostanie ryby. Jest wegetarianinem, a tamta jest uczulona, czyli dostanie wodę albo sałatkę, a tamta dba o figurę, czyli dostanie wodę i to. No to prostym byłoby powiedzenie, że daniem Johna jest stek, bo on nie dba o linię i jest głową rodziny, tak? Czy tu jest coś podchwytliwego? Dobra, stek z fryteczkami. Czy ja go uratowałem? Sałatka pójdzie do typa po lewej. Do niej ryba. <coughs> Nie zostałem zatruty, spokojnie. A! Ale trudne! Ale trudne, nieważne. Dobra, kto jest co? Poor, biedny? Kto jest biedny? Oboje mają co żreć. Co tu będzie niezwykłego? Co to za ryba w ogóle? Ile łusek? Tu plastry sera. Więcej sera. Mi się wydaje, że biedniejsza jest osoba po lewej, bo ma więcej w lodówce i porobione zapasy na 6,5 roku. A osoba po prawej ma borówki. Wiem, <laughs> to nie jest argument, ale może zamawia jedzenie z knajp, Uber Eats, wiecie jak jest. Uber Eats i dalej nic. Nic. Napisz w komentarzu, oczywiście, że tak. To jest moja... Zresztą nie wiadomo, okej, w każdym razie, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Napiszcie komentarz, jaka jest wasza opcja na to, kto mógł być biedny. No i mam nadzieję, że odcinek oczywiście się podobał. Także oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, hashtag wielbłąd. No i to tyle, żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Dzięki, że jesteście. Już niebawem kolejne filmy, także łokieć. Bądźcie gotowi na łokcia. Gotowi? Przebijamy. Łokieć, cześć.